Przystanek Ameryka zawędrował do Mexico City, stolicy Meksyku, które jest jednym z najbardziej wyjątkowych miast świata. W dzisiejszym odcinku opowieść o tym niezwykłym zakątku.
To jest e, centrum polityczne i gospodarcze Meksyk. dwadzieścia milionów obywateli mieszkają tutaj, z różne kraje też. To jest centrum, to wszystko, co się tutaj dzieje w tym kraju.
Mexico City to oczywiście miasto Azteków. Tak, to jest bardzo ważne. Myśląc o Meksyku, zawsze myślimy o przede wszystkim kulturze Azteków i Majów. Miasto Meksyk, dzisiejsze Mexico City, wcześniej nazywało się Tenochtitlan i zostało założone w tysiąc trzysta dwudziestym piątym roku. Na południu miasta mamy jeszcze kanały, bo miasto wyglądało jak meksykańska taka Wenecja.
Meksyk był centrum e, tego, tego regionu, bo trudno mówić o kraju, e, mniej więcej od naszego europejskiego średniowiecza, w momencie, kiedy tu się pojawili Aztekowie, czyli w wieku, w wieku trzynastym, naszym trzynastym, i zbudowali to potężne miasto, które się nazywało Tenochtitlan i które później e, właściwie zniszczyli konkwistadorzy hiszpańscy. Czyli od tego czasu Hiszpanie zbudowali, zbudowali stoli, stolicę na gruzach Tenochtitlan. W tym sensie miasto ma fascynującą historię.
Miasto Meksyk to jest po prostu jak cały kraj. Miasto Meksyk ma ponad tysiąc pięćset kilometrów kwadratowych powierzchni. Samo miasto ma mniej więcej jedenaście milionów, ale ono bardzo płynnie przechodzi w stan Meksyku. Tworzy się moloch, który ma około dwadzieścia trzy do dwudziestu czterech miliony mieszkańców. Na pewno jeżeli ktoś interesuje się sztuką, to Mexico City zwłaszcza jest dla niego, dlatego że najważniejsza malarka świata, kobieta, pochodziła z Meksyku. Frida Kahlo mieszkała w mieście Meksyk, mieszkała w dzielnicy Coyoacán, którą też się zwiedza i jest ikoną tego miasta i tego kraju.
Bogactwo kulturowe Meksyku to także kuchnia.
Tutaj e, e, używa się produktów świeższych, dużo owoców morza. E, też jest bardzo bujna ta e, kuchnia, jest e, zróżnicowana, ma dużo, dużo więcej warzyw, owoców e, niż w naszej kuchni się używa.
Popularne jest polskie jedzenie, polska kuchnia w Meksyku?
Polska kuchnia ludziom bardzo smakuje, ale tak bardzo nie jest popularna, bo nie jest rozpowszechniona. Mimo tego, że nie jest popularna kuchnia polska, ja tutaj gotuję dzięki ambasadzie, bo robię cateringi dla ambasady i gotuję też dla rodzin na Boże Narodzenie. Staram się promować kuchnię polską. Jak komuś coś posmakuje, wytłumaczę, jak to zrobić bez problemu. Nada más que en viernes no comemos carne.
Aha.
Ajá, y por eso comemos pierogi, por ejemplo, sin carne, por ejemplo, de carne, eh, no son de carne, papa y queso, típico.
I learned about the pierogies. It's really interesting thing about the party that you have there, a holiday. And uh, he was so excited to share with us that, that, that food.
Paseo de la Reforma, jedna z głównych ulic Mexico City, no i kolejny ślad polskości, pomnik Ignacego Jana Paderewskiego. Mistrz koncertował w Meksyku. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym roku otrzymał zaproszenie od prezydenta Porfirio Diaza. O jego wizycie szeroko rozpisywała się ówczesna prasa. Kolejny polski akcent, centralny plac miasta i bazylika katedralna, a przed nią pomnik papieża Polaka.
Mamy jeden z najciekawszych pomników, tak naprawdę jakie znam, nie tylko w Meksyku. Jest tam pomnik, który powstał w dwa tysiące siódmym roku. Była taka inicjaty-, inicjatywa przynieść klucz do swojego serca i ludzie przynosili po prostu tysiące kluczy i one zostały przetopione. W samej katedrze w środku jest tablica upamiętniająca pierwszą pielgrzymkę papieża do Meksyku, zresztą pierwszą pielgrzymkę jego pontyfikatu, tak? Bo to pierwszy papież, który w ogóle zaczął podróżować i wyróżnił Meksyk. Wyróżnił Meksyk w siedemdziesiątym dziewiątym roku w styczniu.
Kolejne miejsce, które możemy śmiało nazwać polskim, Plac Rewolucji, a to za sprawą strefy kibica, która była tutaj w chwili, kiedy mierzyliśmy się z Meksykiem podczas mundialu. No i Sebastian, który jako jeden z nielicznych mówił tutaj po polsku, kiedy trafiliśmy na siebie jako zespoły, postanowiłeś nauczyć się języka polskiego.
Tak, tak, to jest prawa. Atmosfera była super. Atmosfera była super, była fajna. Był, był remis eh, między Polską i Meksykiem.
W Meksyku y, oceniamy, że mieszka około trzech tysięcy Polaków. Jest to diaspora polska y, nieduża. Na ogół są to osoby, które przyjechały do, do Meksyku od lat siedemdziesiątych do dzisiaj. Intelektualiści y, meksykańscy, politycy, y, jeden w tej chwili z posłów y, w kongresie meksykańskim ma korzenie polskie.
Robiliśmy kiedyś takie badania na temat tego właśnie, jaka, jacy Polacy, czy jaka Polonia wyjeżdżała w, różnych, w różne części świata, to tutaj nie mieliśmy nigdy Polonii za chlebem. Tutaj po, ta, ta Polonia, którą mamy i, którą, i, i której dzieci tu uczymy, to są y, profesorowie, muzycy, nauczyciele, ludzie wykształceni.
Jest to Polonia bardzo mocno zasymilowana. Czy asymilacja w, w Meksyku jest bardzo łatwa. Jest to społeczeństwo, rzeczywiście tak jak wcześniej, wcześniej wspominałem, które od, od razu wchłania obc-, obcokrajowców. I właściwie osoby urodzone już później, czyli potomkowie emigrantów, niezależnie skąd przyjechali, przejmują tradycje, tradycje meksykańskie bardzo szybko. Polonii na ogół się powodzi dość dobrze. Jeśli idzie o, o, o pracę, to y, sytuują się na, na, na dość dobrych stanowiskach, czy, czy y, menadżerskich, sporo osób pracuje na uczelniach. No jest oczywiście kilkadziesiąt dość wybitnych postaci e, historycznie e, Polonii. Najważniejszy botanik meksykański Jerzy Rzędowski urodził się w Polsce i po wojnie przyjechał do Meksyku.
Mało znam takich osób, które zostały tutaj tak same, nie? Jednak zawsze jest łatwiej na pewno mieć partnera, partnerkę lokalnego, który gdzieś tam pomaga troszeczkę się odnaleźć.
Tutaj się zostawia tak naprawdę napiwek po dwadzieścia peso, no i nas ochadzają, wyciągają z nas złe moce. Granie trzeba w to wierzyć. Tak, my dużo Meksykanów w to wierzy.
Ja odnalazłam się w turystyce, ale tak naprawdę to była moja pasja już wcześniej, tak? To była moja praca już na ileś lat wcześniej i oczywiście znam już język, bo to też, no, znając język, jest o wiele łatwiej.
Te ozdoby są tylko na teraz, tak? Za kilka dni już je zdejmą, pewnie w weekend będzie koniec.
W mieście Meksyk jest kilku prze, kilkoro przewodników po polsku i staramy się współpracować ze sobą.
Najważniejszym z polskich miejsc w stolicy Meksyku jest oczywiście nasza ambasada.
Jedyna placówka zawodowa to jest, to jest ambasada. Nie mamy konsulatów zawodowych w innych, w innych miastach. Mamy w tym momencie sześć konsulatów prowadzonych przez konsulów honorowych. I to jest działalność bardziej skoncentrowana na promocji Polski, głównie gospodarki, kultury.
Na terenie polskiej ambasady w stolicy Meksyku działa Polska Szkoła Sobotnia. Jak jesteście dużą placówką?
Jesteśmy placówką niewielką, ale bardzo aktywnie działającą. W tej chwili mamy ponad trzydzieści dzieci, które przychodzą co sobotę uczyć się języka polskiego, historii, geografii. To nazywa się ten przedmiot Wiedza o Polsce, a dzieci mniejsze mają zajęcia integracyjne. I mamy również od tego roku oddział dziecięcy, czyli maluszki od trzech do sześciu lat.
Błyskawica grzmot, a na niebie kolorowa tęcza.
Jest to teren polski, więc dzieci jak przychodzą tutaj uczyć się, to tak jakby przyjeżdżały do Polski. Nawiązują się między innymi przyjaźnie, nawiązują między innymi bliskie kontakty, także to jest taki element scalający, który pomaga im czuć się Polakami, pomaga im podtrzymać tożsamość narodową, poznać tradycje polskie.
Idziemy, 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 idziemy i stop!
Od czterdziestu lat ambasada ogromnie nam pomaga, bo od czterdziestu lat te wszystkie nasze zajęcia i to wszystko, co się dzieje tutaj, to jest nieodpłatne. Jest to do tej pory właściwie jedyna szkoła w Ameryce, w Ameryce Łacińskiej, taka szkoła polska, która no, działa i podtrzymuje nasze tradycje polskie.
My się go boimy, na palcach chodzimy. Jak się zbudzi, to nas zje.
Jedną z czołowych instytucji, o których jest głośno w Mexico City, ale nie tylko, jest Instytut Rodziny Kwapiszów, która jest bardzo muzykalna. Jak ta historia się rozpoczęła?
To był rok osiemdziesiąty drugi. Wiemy, że w Polsce wtedy były ciężkie lata. Tata miał możliwość wyjechać właśnie do Meksyku. Wyjechał, to był luty w osiemdziesiątym drugim roku. To było tylko wyjazd na rok. Mieliśmy wrócić do Polski. No i się stało teraz czterdzieści jeden lat. Mieszkamy w Meksyku. Mamy różne, różne warstwy ludności Meksyku, szczególnie stolicy, prawda? Stolica jest ogromna, więc mamy uczniów, co nieraz mogą zrobić nawet półtorej godziny, żeby przyjechać na lekcję. I mamy, powiedzmy, nawet y, takie stypendia dla tych dzieci naj, najbiedniejszych, aż są rodzice, którzy po prostu nam pomagają i utrzymują ten instytut. Nasz instytut jest najlepszym instytutem tu w Meksyku, w stolicy.
Dotarliśmy na przedmieścia Mexico City, w miejsce, gdzie działa wspólnota polsko-meksykańska.
To tutaj od trzydziestu lat odbywało się msze święte raz w miesiącu, na, Wiel- na Wielkanoc, Boże Narodzenie, majówka się odbywało tutaj. Znajdujemy się w miejscu, które jest poświęcone przechowywaniu dokumenty o Polski, o polskości, o emigracji. To są dokumenty ważne, znane w Polsce, ale rzadko wi- widziane. I tutaj też po, y, pracujemy na znalezienie naszej korzeni. I pomagamy jako Wspólnota Polska odnalezienie y, korzenie wielu Polaków już trzecie, czwarte pokolenie, które interesują się nagle, to są wnuki i prawnuki. Co my robimy? W Polsce staramy się, aby biskup, czyli odpowiedzialny za Polonię na świecie, wysyłali wystarczające y, pomocy i ze strony y, rządowej staramy się, aby umożliwiało teraz repatriację Polaków, którzy chcą już wrócić do kraju. My robimy za darmo. Wspólnota Polska nie bierze pieniędzy od nikogo. Tutaj na stole znajduje się część dokumentów teczki specjalnej mojej mamy, której jest w posiadaniu I P N. Poprzednio było w posiadaniu Urząd Bezpieczeństwa. Należała do Narodowej Siły Zbrojnej. Na końcu wojny jeszcze do czterdziestego ósmego roku była odpowiedzialna za archiwa i ona to schowała gdzieś w Łodzi albo gdzieś, nie wiadomo gdzie. To są tajne sprawy, te gripsy i te informacje y, y, moja matka miała. Była represjonowana i tam z tej sytuacji musiała się dostać do Meksyku i my, mo, ja i moje bracia i siostry urodziliśmy się tutaj w Meksyku. To są właśnie moje rodzice, kiedy prezydent Lech Wałęsa był tutaj w Meksyku. Polonia, której przyjechała do Meksyku zaraz po wojnie, był związany też z kulturą paryską. Stąd się wysyłało poparcie finansowe.
W stolicy Meksyku nie ma wielu polskich organizacji, ale wśród tych, które są obecne, jedną z czołowych jest lokalne biuro P A I H.
Do miasta Meksyk przybywają spółki polskie, które tutaj szukają możliwości biznesowych, bo jest to bardzo atrakcyjny kierunek dla polskich eksporterów i inwestorów. Jeżeli mówimy o biznesie w Meksyku, to zapraszamy zawsze wszystkie sektory, które tutaj mogą być strategiczne na rynku meksykańskim, a przede wszystkim sektor motoryzacyjny, sektor zielonych technologii, sektor I C T, I T i też sektor wodorowy i oczywiście też sektor spożywczy, jeżeli chodzi o nowe trendy zdrowej żywności. W Meksyku nie należy się bać. Przedsiębiorcy zawsze kontaktują się z zagranicznym biurem handlowym P A I H w Meksyku. Rynek meksykański daje bardzo dużo możliwości, bo to jest rynek stu trzydziestu milionów mieszkańców i też jest bramą do Ameryki Północnej i do Ameryki Łacińskiej.
Miasto Meksyk, uważa się, że jest, jest nawet taki slogan Ciudad que lo tiene todo, czyli miasto, które ma to wszystko. Cokolwiek byśmy nie chcieli, to w tym mieście Meksyk znajdziemy.
Miasto bardzo ciekawe i, i do zwiedzania, i do mieszkania też.